Nie sądziliśmy, że tyle osób zjawi się na naszą premierze. Zobaczcie, tutaj ludzie przypływają statkami na Ostrów Tumski. Tutaj kolejna wycieczka. Jeżeli chcecie, zapiszcie się na kolejną premierę. Też tutaj zorganizujemy taki event. Można podpływać statkami. Bilety kosztują 500 zł od osoby, ale jak widzicie, tłumów nie brakuje. Dzisiaj mamy taki specjalny filmik. Jak widzicie za mną najnowsze Hiley Tiger w wersji V3. Zarówno dziewiątka, jak i ósemka. Zrobimy za chwilę prezentację tych hulajnóg, ale najpierw zrobimy też premierę naszego nowego narzędzia na naszej stronie, które uważamy, że już dawno powinno być, czyli konfiguratora hulajnóg elektrycznych. Dlaczego konfigurator hulajnóg elektrycznych? Jak sobie kupujemy samochód, możemy sobie wybrać. Chcę mieć takie opony, taką baterię, takie podzespoły. Dlaczego tego nie zrobić w hulajnogach? Stwierdziliśmy w HND, że zrobimy konfigurator do każdej hulajnogi. Zaczynamy od marki Hiley, gdzie będziemy mogli sobie wybrać komponenty, które chcemy. I teraz tak, często jest tak, że nie wiemy nawet, nie zdajecie sobie sprawy, jakby co można zamontować w hulajnogach. Piszecie do nas maile, a czy na przykład można zamontować GPS. Teraz nie ma problemu, bo wchodzicie w konfigurator, klikacie sobie, wybieracie GPS, wiecie, ile ten montaż tego GPS-u kosztuje, wiecie, ile kosztuje montaż na przykład opon PMT, bo chcecie mieć najlepsze opony w swojej hulajnodze i to wszystko w tym konfiguratorze jest. I na przykład nie potrzebujesz dużej baterii, chcesz mieć mniejszą baterię, no to wybierasz sobie mniejszą baterię. Chcesz mieć dużą baterię, czyli na przykład jak teraz w V3 Tigerze największa bateria dostępna na rynku, czyli 52 V 28 Ah w wersji VLR. Wcześniej wprowadziliśmy wersję LR z baterią LG 25,6 Ah. Teraz mamy hulajnogę legalną z największym zasięgiem dostępną w Polsce, czyli Hiley Tiger 9 w wersji VLR z baterią LG na ogniwach MJ1. Ale zaraz sobie płynnie przejdziemy jakby do prezentacji Tigera 9 Pro, bo nagramy kilka filmów. Jakby to miał być jeden film, no to ten film by nam zajął, podejrzewam, z półtorej godziny, dlatego podzielimy to na prezentację Tigera 9 Pro i prezentację Tigera 8 i pokażemy też możliwości, jakie są w konfiguratorze hulajnóg elektrycznych stworzonym przez HND. Przechodzimy do prezentacji Hiley Tiger 9 V3. Ale zanim powiem jeszcze o serwisie, bo często pytacie, jak działa serwis Hiley, jak to wygląda. Oczywiście wszystkie części zamienne są w Polsce. Tutaj we Wrocławiu mamy magazyn, jest serwis centralny, jest w HND marki Hiley. Dodatkowo mamy serwisy autoryzowane, rozsiane po dużych miastach w Polsce. Mamy serwis w Warszawie, w Poznaniu, w Krakowie, w Rzeszowie, w innych miastach. Jeżeli prowadzisz serwis i też byś chciał być autoryzowanym serwisem, to też możesz być, odezwij się do nas i dostaniesz autoryzację i będziesz mógł serwisować Hiley. Dla klientów Jeżeli Wam się popsuje HILEY, jest serwis door to door, czyli wystarczy, że zrobicie zgłoszenie na stronie hiley.pl/serwis. Wtedy my zamawiamy kuriera do Was, kurier zabiera od Was spakowaną hulajnogę i trafia do centralnego serwisu, czyli do HND. Ale na przykład mieszkasz w Warszawie i nie chcesz się pakować hulajnogi. Weź hulajnogę, zobacz na mapie, na stronie HILEY, gdzie kupić, znajdź sobie autoryzowany serwis lub salon i idź sobie tam i na miejscu normalnie będziesz miał wykonaną naprawę gwarancyjną bez konieczności wysyłania hulajnogi i pakowania, co często też jest uciążliwe. Przechodzimy do prezentacji HILEY Tiger 9 V3, czyli wersji trzeciej. Trzecia rewizja, pierwsza wyszła w 2022 roku, druga rewizja to była ta 2023, która wyszła na początku tego roku i teraz mamy trzecią rewizję i każda ta rewizja przynosiła duże zmiany. I jakie zmiany mamy tutaj? Generalnie mamy po prostu wymienioną praktycznie całą elektronikę hulajnogi. Inne silniki, inne wyświetlacze, inne manetki. Konstrukcja jest taka sama, taka jaka była wcześniej. Tutaj nie ma zmian konstrukcyjnych, oprócz, uwaga, bardzo ważnej zmiany, o której za chwilę powiem, czyli jednej z najważniejszych, czyli zawieszenia. Ale przejdźmy sobie po kolei, tak jak zazwyczaj robimy prezentację, czyli lecimy od kół i silników. Mamy nadal, tak jak w poprzedniej wersji, koła 10-calowe, 10x3, z fabrycznie zamontowanymi jednymi albo chyba najlepszymi oponami szosowymi oprócz PMT. Jeżeli znacie opony PMT, te, które kosztują tam 300 za sztukę, to zaraz po tym te opony CST to są drugie najlepsze opony szosowe. Oczywiście teraz będę też wspominał o konfiguratorze, tak? W konfiguratorze mamy do wyboru 4 rodzaje opon. Możesz sobie zamontować opony terenowe, możesz szosowe, możesz szosowo-terenowe lub takie na przykład już wysokiej klasy opony PMT. Idziemy dalej. Silniki 2 razy 1000 W, ale uwaga, tutaj duża zmiana jest. Cała elektronika w Tigerze 9 Pro V3 została wymieniona. Wcześniej mieliśmy silniki bez czujników Halla, teraz mamy silniki z czujnikami Halla i mamy kontrolery sinusoidalne. Czyli dla fanów tego takiego chrapkowatego dźwięku, które było wcześniej w kontrolerach kwadratowych, no muszę ich zmartwić, teraz są sinusy i teraz silnik jest cichszy. Jeżeli chodzi o osiągi, to jakby tutaj będziemy też osobny film nagrywać, ale teraz mamy tutaj też 60 km na godzinę. Producent deklaruje, że ta hulajnoga jedzie. Idziemy dalej. Mamy silniki, przechodzimy do hamulców. Hamulce, tak jak w poprzedniej wersji, hydraulika. Hydraulika od HILEY, to są ich customowe hamulce. Znane hamulce, sprawdzone, działają, z nimi się nic nie dzieje. Tarcze hamulcowe też z tymi tutaj już, z tymi profilami, tak jak było w poprzedniej wersji. I skąd te silniki biorą nam prąd? Biorą nam z akumulatora, który w standardzie ma tak jak wcześniej 52 V 20,8 amperogodziny. Ale Mamy też wersję LR, którą wprowadziliśmy w poprzedniej edycji z akumulatorem LG 25,6 Ah na ogniwach LG z dwuletnią gwarancją. Nikt nie daje dwuletniej gwarancji na baterię. Nie wiem dlaczego, w rowerach elektrycznych na przykład to jest standard. Te baterie są robione w Polsce, dlatego jest 2 lata gwarancji. Ale teraz uwaga, to już była bardzo duża bateria. A dlaczego by nie zrobić jeszcze większej? Dlatego teraz do wersji LR dołącza wersja VLR, czyli Very Long Range. Bateria na najlepszych ogniwach LG MJ1, kto jest w temacie, ten wie, o czym mówię. O największej pojemności, jeżeli chodzi o legalną hulajnogę w Polsce na ten moment. Czyli nie ma innej legalnej hulajnogi, która by miała większy zasięg niż HILEY Tiger 9 Pro V3 VLR, czyli Very Long Range, 28 Ah. Też 2 lata gwarancji i też ta bateria jest tutaj produkowana w Polsce. I to jest, myślę, że gruby news. Wszystko to oczywiście wybieramy w konfiguratorze. Oczywiście wersja LR i VLR jest droższa, no przez to, że są markowe ogniwa, 2 lata gwarancji i tak dalej. Jeżeli chodzi o zasięg, polecam sobie sprawdzić po prostu w kalkulatorze u nas. Standardowo producent tutaj przy tej baterii standardowej deklaruje 75 km zasięgu. W wersji LR maksymalny zasięg to jest chyba tam 85 i w wersji VLR to jest nawet do 100 km, ale to w takim trybie eko-eko. Jeżeli sobie włączycie kalkulator, to tam możecie podać sobie swoją wagę, na jakich oponach jeździcie i tak dalej i wyskoczy Wam, dla jakiej baterii będziecie mieli jaki zasięg w HILEY Tiger 9 Pro i pokazuje tak on z dokładnością do powiedzmy tych 5 km. I jak jesteśmy przy tej baterii, to mamy tutaj dwa porty ładowania i mamy, tak jak wcześniej, dwie ładowarki w zestawie 2-amperowe. I teraz tak, niektórzy użytkownicy martwią się, no bo zobaczcie, tutaj metalowy port ładowania i tutaj metal, no i co, zrobię sobie zwarcie. Nagrałem już o tym osobny filmik, nie da się zrobić zwarcia, ponieważ jest zabezpieczenie na BMS-ie, czyli takim układzie elektronicznym sterującym baterią, który zabezpiecza nas przed tym prądem tutaj zwrotnym w kierunku baterii. Prąd ma płynąć tylko w jedną stronę z portu ładowania do baterii, a nie odwrotnie i nie ma możliwości zrobić takiego zwarcia w HILEY. Ale nie róbcie tego w innych hulajnogach, bo jakby ja wiem, że tutaj jest to zabezpieczenie, dlatego tak się bawię, ale to jest jakby rzadkie i to jest tylko w tych droższych hulajnogach, dlatego jeżeli macie hulajnogę, to broń Boże tutaj nic nie wkładajcie i tak dalej. Jeżeli nie jesteście pewni, że jest to zabezpieczenie, w HILEY jestem pewny, dlatego Wam to pokazuję, że nie ma takiego zagrożenia. Przechodzimy do jednej z najważniejszych zmian w HILEY Tiger 9 Pro V3. Tutaj niezależnie od wersji mamy zawieszenie z regulowanym redumpem. Co to jest? I taki regulowany redump nie jest dostępny w żadnej hulajnodze legalnej w Polsce, tylko w HILEY Tiger 9 Pro V3.
Co to jest? Co to jest redump? Redump to jest regulowanie tłumienia odbicia, czyli najbardziej zaawansowana już forma amortyzatora. Możemy sobie tutaj oczywiście ustawić, jak szybko wraca nam tłok amortyzatora do pozycji początkowej. O co tutaj chodzi? Nastawię pozycje skrajne i Wam pokażę, bo to najlepiej będzie zobrazowane. Oczywiście nikt skrajnych nie ustawia, bo trzeba sobie to dopasować tak, jak lubimy. Nie chodzi nam o to, żeby ta hulajnoga, nie wiem, sprężynowała, skakała i tak dalej, tak jak w tych najtańszych zawieszeniach, gdzie mamy sprężynę i po prostu ta hulajnoga nam po prostu się odbija na tej sprężynie i skaczemy jak na trampolinie. Tylko amortyzator ma tłumić. I teraz tak, ustawiłem na najwolniejszy. I teraz zobaczcie, jak skoczę na tą hulajnogę. Widzicie? Amortyzator odbija bardzo wolno. Teraz jak ustawię sobie tutaj, przekręcę sobie na skrajny, to zobaczcie, to jest szybkie odbicie. Czyli amortyzator jak najszybciej wraca do pozycji początkowej. Ale nie chcę, żeby jak najszybciej wracał, no bo chcę sobie ustawić tak, żebym na przykład podjechał po ten krawężnik i żeby on mnie nie wyrzucał z powrotem do góry, tylko tłumił mi ten krawężnik. Dlatego zawsze sobie ustawiamy ten amortyzator tak jak chcemy i mamy taką funkcję tutaj w HILEY Tiger 9 Pro V3. Tutaj z tyłu jest tam na amortyzatorze taka śruba i można sobie tą śrubą regulować. Mamy te same LEDy w wersji Sunset, mamy tutaj ten napis The Moving Technology by HILEY, a tu w wersji czarnej mamy po prostu LEDy, których Wam teraz będzie ciężko pokazać i pokażemy w osobnym filmiku, bez napisów, coś dla ludzi, którzy lubią takie klasyczne, stonowane klimaty. Możemy tutaj też sterować z aplikacji LEDami. Błotniki bez zmian działają, są sztywne, tak jak mówiłem, jeżeli na nich staniemy, no to niestety je łamiemy, ale jakby to nie jest drogi interes. Mechanizm składania też bez zmian, na jedną klamrę, fajny, bo nam się szybko to składa ze sprężyną. Jedziemy do góry, na dół. I teraz tak, niektórzy tutaj mówią, że jest problem ze składaniem, w sensie, że ten mechanizm, że tutaj ta klamra potrafi się podnieść do góry. Pamiętajcie, że ta klamra musi być tutaj spięta równolegle. Są dwie śruby tutaj, które regulujemy. I jak dociągacie śrubę, to róbcie to równolegle. Jeżeli by się tam ta klamra podchodziła na przykład na wertepach do góry, to też bym radził tutaj odtłuścić ten mechanizm. To jest coś takiego, co jakby zwróciliśmy uwagę, którzy użytkownicy nam to zgłaszali. Idziemy do kierownicy i tutaj mamy dużą roszadę i nowy wyświetlacz od HILEY.
TFT, czyli duży wyświetlacz. Idziemy tym trendem generalnie. Hiley też zamontowało duży wyświetlacz, tak jak inni producenci. Widać, że jest ten trend i ten wyświetlacz naprawdę tutaj robi robotę. Jak go pierwszy raz odpaliliśmy, to tak jakbyśmy odpalili pierwszy raz nowego smartfona, ale nie tak jak kiedy, nie tak jak teraz, że te smartfony się niczym nie różnią, tylko naprawdę bawiliśmy się tutaj 2 dni po prostu jak dzieci wszystkimi ustawieniami. Na przykład mamy 5 trybów jazdy. Ja teraz nie omówię całego tego wyświetlacza, bo się nie da po prostu, ale powiem Wam kilka takich funkcji, które naprawdę są sztosem, tak? Mamy 5 trybów jazdy i 5 trybów jazdy programowalnych, czyli każdy tryb możemy sobie zaprogramować. Jak nam rusza przedni silnik, jak nam rusza tylny silnik, jaki mamy amperaż na tym trybie jazdy, jaką mamy prędkość maksymalną na tym trybie jazdy i to jest ekstra. To dopiero wcześniej było dostępne w jakichś tam nielicznych hulajnogach ultra drogich, teraz w hulajnodze do 30 kg, czyli HILEY Tiger 9 V3 jest. Na wyświetlaczu tutaj mamy no po prostu wszystko, temperaturę zewnętrzną, temperaturę kontrolerów, aktualne natężenie prądu na kontrolerach. Nagram Wam osobny filmik o tym wyświetlaczu, bo po prostu ten filmik tutaj, żebym opowiedział te wszystkie funkcje, no to by zajęło z 20 minut i niedługo wypuścimy też filmik o wyświetlaczu, po prostu jako osobny filmik na nasz kanał, no bo tutaj nie sposób o tym mówić. Manetka na kciuk. Nie jestem fanem manetek na kciuk. I kto mnie zna, ten wie, nie lubię manetek na kciuk. Hiley zdecydowało, że będzie tutaj manetka na kciuk, dlatego nie tylko dla siebie, ale też dla innych, którzy lubią manetki na palec wskazujący. W konfiguratorze możecie wybrać sobie manetkę na palec wskazujący. Montujemy, mamy sprawdzone manetki na palec wskazujący, które montujemy też do innych hulajnóg i jeżeli sobie wybierzecie w konfiguratorze, to będzie manetka na palec wskazujący w Hiley. Tutaj to jest dobra manetka kciukowa. Generalnie jeżeli mamy kilka typów manetek kciukowych, to jest jedna z lepszych manetek kciukowych, jakie znam, ale nie dla każdego i na przykład ja preferuję na palec wskazujący. Trudno mi się oduczyć, bo się przyzwyczaiłem. Możemy zamontować też manetkę poziomą na kciuk, czyli wszystkie opcje są tutaj możliwe. Dalej idąc, mamy czytnik kart NFC. Tak jak poprzednio, przykładamy kartę NFC i tak odblokowujemy hulajnogi. Nikt tam nie odjedzie hulajnogą. Super karta do programowania innych kart. Nadal nie rozkminiliśmy tego, jak podłączyć tutaj NFC z telefonu, ponieważ jest to zablokowane w Unii Europejskiej. Normalnie gdzieś w Azji, w Stanach można pyk podejść i zaprogramować sobie na telefon. Tutaj niestety w Unii jakieś takie jest ograniczenie prawne i nie można tego zrobić. Idąc dalej, mamy tutaj wyświetlacz TFT, włączamy i tutaj mamy całe sterowanie wyświetlaczem. Plus, minus, włączanie, tryb mode, tak jak powiedziałem, to wszystko omawiam, ale generalnie plus i minus to jest zmiana trybu w górę, mode, wchodzimy do menu, power, włączamy, wyłączamy lub cofamy się w menu, ale to tak jak mówię, wszystko omówię w tym osobnym filmiku. Klakson i kierunkowskazy, prawy, lewy, tak jak wcześniej, tutaj bez zmian. Mamy kierunki zamontowane z tyłu.
Ale też na przykład montowaliśmy kierunki z przodu dla Tadeusza, którego serdecznie pozdrawiam, który fajne filmy nagrywa i naprawdę katuje mocno Tigera 9 Pro. Jeżdżą chłopaki w góry, na górę Sowią i tak dalej. W takich warunkach terenowych, hardkorowych testują te hulajnogi. Przyjeżdża czasami do nas na serwis i nic się nie dzieje. To jest naprawdę rasowy tester i go pozdrawiam. I zamontowane ma opony terenowe, bo już z takim zawieszeniem to ta hulajnoga jak najbardziej w teren możecie śmiało jeździć. Kierownicę omówiliśmy, gripy są bez zmian, miękkie gripy i hamulce hydrauliczne te same. Tutaj to wszystko nam leciutko chodzi. Nie zdarzyło nam się, żeby te hamulce przeciekły. Jak na przykład mieliśmy, nie wiem, jakieś tam w Joyorach, coś tam hamulce, one non stop przeciekały, te hamulce do tej pory nie przeciekają i ten. Oświetlenie, tak jak w poprzedniej wersji, mamy tutaj tą lampę, która faktycznie oświetla nam w nocy. Myślę, że też do konfiguratora, nie wiem czy już dodali, ale mają dodać do konfiguratora dodatkowe oświetlenie, które montujemy też często klientom. Jeżeli chcecie już naprawdę takie halogeny gdzieś jeździć hardkorowo po lesie w nocy, to jeszcze można dołożyć dodatkowe oświetlenie, ale jakby to oświetlenie oświetla nam drogę, co jakby nie jest częste w hulajnogach. Dodatkowo oczywiście LEDy z przodu, LEDy z tyłu, czerwone. No i oświetlenie RGB sterowane z aplikacji, możemy sobie ustawiać kolory i różne dyskoteki. Też nagraliśmy już osobne filmiki nad tym, już tutaj nie będziemy tego omawiać. Dla kogo jest ta hulajnoga? No właśnie dla takich osób, którzy szukają legalnej i najlepiej doposażonej hulajnogi dostępnej teraz na rynku w Polsce. To jest właśnie Tiger 9 Pro V3. W wersji z baterią VLR, czyli Very Long Range, na ogniwach LG MJ1 28 AH. To jest hulajnoga, która ma największy zasięg dostępny z legalnych hulajnóg. Jeżeli szukasz takiej najbardziej dokoksanej hulajnogi z bajerami tutaj już na sinusoidalnych sterownikach, z wyświetlaczem TFT, no i tym wszystkim, o którym powiedziałem, z zawieszeniem, z regulowanym redumpem, to to jest hulajnoga dla Ciebie. I co? I na razie tyle na temat Hiley Tiger 9 Pro V3. Klasycznie, jeżeli macie jakieś pytania, pytajcie nas na YouTubie, na grupie Hiley, dzwońcie na serwis, będziemy wyjaśniać. Jeżeli są jakieś pytania, na pewno nagramy kolejny film i będą też kolejne filmy, testy przez innych YouTuberów, bo już jakby te hulajnogi do nich jadą. Dzięki bardzo.